Jak być osom? Podcast Marcina Osowskiego.
W Gdyni, w dzielnicy Redłowo przy ulicy Legionów, powstaje kolejna prestiżowa inwestycja największego gdyńskiego dewelopera, która reklamuje się hasłem Nieznośna lekkość Gdyni. Niby to zabawne, niby puszczenie oka do znawców literatury, czyli do ludzi na pewnym poziomie. No bo budujemy lekko, trywialnie wręcz, co zapewne jest nie do zniesienia dla niegdynian. Bo nam tu wszyscy zazdroszczą Gdyni. Dlaczego? Och, to nieznośnie proste, wręcz lekkie, bo tu żyją najbardziej szczęśliwi ludzie. Tak wychodzi z wszystkich rankingów prasowych, przy których reklamy Urzędu Miasta Gdyni są z reguły najokazalsze. No ale zastanówmy się głębiej przez chwilę, czy to właśnie hasło nieznośna lekkość Gdyni nie jest kwintesencją współczesnej gdyńskości? Iluzją wmawiania sobie własnego szczęścia i wspaniałości, używając tego bonmotów rażących ignorancją i brakiem znajomości kontekstu. Twórca tego hasełka zapewne inspirował się tytułem powieści Milana Kundery pod tytułem Nieznośna lekkość bytu. O czym jest ta powieść? Można znaleźć taki opis w Wikipedii. Cytuję. Kundera uważa, że egzystencja pozbawiona głębszych emocji jest pozbawiona sensu. Życie codzienne, codzienne sprawy są lekkie, mimo to nie przynoszą satysfakcji. Przyjemności życia, powtarzalność, przewidywalność powodują w człowieku dyskomfort. Każdy z nas ma tylko jedno życie do przeżycia, a to życie właściwie niezauważenie przelatuje przez palce. Einmal ist keinmal. Raz to tyle co nic. Jednocześnie każde życie jest nieznaczące. Pojedyncze decyzje nie mają znaczenia. Są lekkie, ponieważ nie są w stanie w pojedynkę pociągnąć nas w dół. Ten brak znaczenia, ta lekkość staje się przez to nie do zniesienia. Koniec cytatu. Cóż, widzimy już, że ta lekkość Gdyni to nie jest wcale taki cymes. A nieznośność wynika z tego, że już nie możemy tego wytrzymać, a nie z tego, że ktoś inny nie może znieść naszej lekkości. I w mojej opinii takie jest właśnie to miasto, które pokochałem od dziecka i które stało się moim przy pierwszej nadarzającej się okazji, czyli jeszcze na studiach. Mieszkam w Gdyni od ćwierć wieku. Tu zaczynałem swoje życie zawodowe, tu kupiłem swoje pierwsze mieszkanie, tu urodziło się moje pierwsze dziecko. Jestem gdynianinem z wyboru, co jest bardziej świadomym wyborem, niż jakbym miał się tu urodzić i związanie się z Gdynią byłoby jednak wyborem bardziej sytuacyjnym. Dlatego trudno mi jest oderwać się od emocji, które żywię do tego miejsca i pragnienia, by było najlepszym miastem do życia. A niestety nie jest i wydaje się, że przeżywa teraz długi okres stagnacji i co gorsza, nie ma pomysłu, jak się z niej wyrwać.
Ale przecież nie zawsze tak było. W latach 90. Gdynia była prawdziwą morską stolicą Polski. Oknem na świat, jak na warunki polskie, miastem zamożnym i to zamożnością swoich mieszkańców. To z Gdyni pochodziła większość marynarzy zarabiających na dolarowych kontraktach w PLO lub u armatorów zagranicznych. To w Gdyni działał prężnie przemysł stoczniowy wraz z kooperantami, co oznaczało tysiące dobrze płatnych miejsc pracy. Tu znajdował się największy wówczas port morski, największy terminal kontenerowy, tu była zdecydowana większość administracji morskiej, uczelnie morskie i biznes, który żył z gospodarki morskiej. W Gdyni był potężny węzeł kolejowy, co również oznaczało, że pracowało tu mnóstwo dobrze zarabiających kolejarzy i ich rodzin. Festiwal filmów fabularnych czy teatr muzyczny oblegany przez cały rok, elegancka handlowa ulica Świętojańska, wizytówka luksusowej Gdyni, dobre restauracje wraz ze słynnym Maksimem, to coś, co było wyjątkowe jak na miasto, trochę tylko większe od Torunia, dorównującej wielkością Częstochowie. No i wtedy, w latach 90. fakt mieszkania w Gdyni wiązał się zupełnie z innymi możliwościami niż w takiej Częstochowie lub Białymstoku. Po prostu. Tym bardziej, że Gdynia jest dużo większa niż oficjalnie, z uwagi na to, że jej sypialnią od zawsze jest Rumia, a to kolejne 40 tysięcy mieszkańców, którzy pracowali lub uczyli się w Gdyni. Jeszcze niedawno w Rumi nie działo się absolutnie nic ciekawego. Był to nudny satelita dużo większej siostry. W tym czasie Gdynia miała szczęście do swoich władz. Prezydentem Gdyni została Franciszka Cegielska, która wykonała tytaniczną robotę stworzenia samorządu w mieście, podwalin nowoczesnej administracji lokalnej i rozwiązywania najbardziej palących problemów, które po dekadach PRL-u urosły do kryzysu w niemal każdej dziedzinie. I przez 8 lat, od roku 90 do 98, konsekwentnie realizowała swoją wizję Wielkiej Gdyni jako morskiej stolicy Polski. Gdynia jako pierwsze miasto w Polsce wymieniło swoją flotę autobusów miejskich i to od razu na nowiutkie Mercedesy. To było myślenie w stylu nie stać nas na tanie rzeczy. Skoro wydajemy kasę, to kupujmy rzeczy najlepsze. A skąd ta kasa? Z pierwszych w Polsce obligacji samorządowych. A wtedy jeszcze Mercedes produkował pojazdy na dekadę i dopiero niedawno ostatnie egzemplarze wycofano z ulic miasta. Mało kto wie, ale w Gdyni powstał pomysł i zaczęto przygotowania do budowy World Trade Center, wzorując się na nowojorskim przykładzie. Oczywiście nie chodziło o dwie wieże, ale o symbol nowej Polski opartej o morski handel, który niesie wolność i przede wszystkim zamożność. W tamtym zgrzebnym, biednym czasie lat 90. Gdynia wyróżniała się rozmachem. Dziś ciężko w to uwierzyć, ale Gdańsk był przy Gdyni zapyziałym poniemieckim miastem, które wszystko miało gorsze i brzydsze. Kamienice, knajpy, plaże, ulice i władze.
Potem Franka poszła w ministry. Wkrótce później zmarła na raka. W Gdyni władzę objął uczeń Cegielskiej, czyli Wojciech Szczurek. Rządził miastem przez 26 lat. A są tacy, którzy uważają, że rządzi do dziś, tylko z tylnego siedzenia. 26 lat to dłużej niż Gdynia miała od narodzin do wybuchu wojny. To dłużej niż rządzili PRL-em Gomułka i Gierek razem wzięci. To dwa razy dłużej niż trwała Trzecia Rzesza. To naprawdę szmat czasu. I nawet jeżeli założymy, że jeden szmat równa się 10 ścier. Można w takim okresie zrobić wiele, naprawdę sporo. Tymczasem po owych 26 latach Gdynia stała się dziś tym, co mówi o niej rocznik statystyczny. Największym powiatowym miastem w Polsce. Bez wielkich ambicji, bez wizji, bez pieniędzy. Co zostało? Bezbrzeżne przekonanie o własnej wspaniałości, iluzja wielkości, niezwykle skutecznie wdrukowana w lokalny mental. Ćwierć wieku propagandy zrobiło swoje. Na początku Wojtek Szczurek miał łatwo. Realizował i kontynuował pomysły swojej mentorki, choć niektóre już wygaszał. Gdynia wciąż się zmieniała, pojawiały się śmiałe projekty, na przykład przebudowa ulicy Świętojańskiej wraz z ultranowoczesnymi latarniami ulicznymi, nowe rozwiązania drogowe, droga różowa, mozolnie, ale stale wydłużana, przebudowa skweru Kościuszki, rozbudowa bulwaru nadmorskiego. Ale stopniowo pomysły się kończyły. Podobnie jak powoli, ale stale kurczyły się pieniądze. Pozostało zatem zostać prekursorem modus operandi obecnego rządu. Dwa razy obiecać to jak raz dotrzymać. A obiecywać ciągle to samo? Tak by faktycznie zrobić i już myśleć o upgrade'zie. Dlaczego skończyła się kasa? Bo z Gdyni zwijał się przemysł. Najpierw dalekomorski, później stoczniowy, aż przyszła złowroga plajta stoczni Gdynia, która pociągnęła za sobą bankructwo wielu okolicznych biznesów i gwałtowne zubożenie mieszkańców. Był to wtedy największy pracodawca w mieście. Tymczasem Wojciech Szczurek wygrywa wybory samorządowe, śrubując krajowe rekordy poparcia w pierwszej turze. 70, 65% to był standard. Prezydent Gdyni nie musiał prowadzić kampanii. Po prostu raz na 4 lata ludzie udzielali mu bezwarunkowego poparcia. Wygrywał dzięki genialnemu w swojej prostocie trikowi. Mianowicie zamienił wybór na prezydenta miasta w plebiscyt pod tytułem Czy kochasz Gdynię? Trik polegał na tym, że sam nieustannie głosił, że jego partią jest Gdynia i absolutnie wszystko, co publicznie robi, to robi dla Gdyni. Zatem, kto go nie popiera, automatycznie nie kocha też Gdyni, czyli jej źle życzy. Per analogiam, kto krytykuje Szczurka i jego ekipę, to krytykuje Gdynię, bo przecież nikt nie pragnie bardziej dobra swego miasta niż Wojciech Szczurek i jego drużyna.
Ten psychologiczny trik zadziałał wyjątkowo skutecznie i długotrwale. By go wzmocnić, Szczurek postawił, to też było niezwykle błyskotliwe, na poparcie świata artystycznego, którego kwiat co roku oddaje się uciechom podczas festiwalu filmów. Odwdzięczenie się dobrym słowem za taki gigamelanż to naprawdę drobiazg, a jak buduje publicity lokalnego lidera. Trik działał tym lepiej, że Gdynia ostentacyjnie prowadziła politykę odcinania się od związków z Sopotem i Gdańskiem. Na każdym kroku była Gdynia, potem długo, długo nic, później Rumia, Reda, Wejherowo i gdzieś tam na końcu reszta Trójmiasta. Z początku to się podobało, bo jak już wspomnieliśmy, Gdańsk był ubogim krewnym przy sprawnie zarządzanej Gdyni. Ale z czasem, zwłaszcza gdy pojawiały się inicjatywy aglomeracyjne czy regionalne, taka secesja na siłę była szkodliwa. Ale trudno było z niej zrezygnować, skoro na tej splendid isolation buduje się cały wizerunek idealnego samorządowca. Rozmawiałem z prezydentem Szczurkiem kilka razy. Pytałem go nawet o tę sprawę. Wówczas, jakieś 20 lat temu, odparł z przekonaniem, siedząc w swoim gabinecie w urzędzie miasta i patrząc z okna na bistro Anker. A co mieszkańca Oksywia interesują problemy i troski kogoś, kto mieszka na Oruni w Gdańsku? Tak powiedział. Wtedy to mi się podobało. Ta troska o małą ojczyznę. To dbanie o spuściznę legendy Gdyni, powstałej przecież z morza i marzeń. Tyle, że z marzeniami jest tak, że bez planu ich realizacji pozostają halucynacją. Przebudowa Świętojańskiej okazała się niewypałem. Handlowa wizytówka Gdyni zaczęła podupadać. Koszt tej przebudowy spowodował brak dalszych remontów ulic w śródmieściu miasta. Zapowiadana co kadencję zabudowa tzw. Międzytorza wraz z domknięciem Placu Konstytucji, czyli tego przy dworcu głównym, po kilku kadencjach już stała się ogólnomiejską szyderą. Wreszcie zgoda miasta na postawienie największej galerii handlowej w samym środku miasta dobiła handel i usługi w śródmieściu Gdyni. Jednocześnie wraz z upadkiem Gdyni przemysłowej niepostrzeżenie rozwijała się Gdynia mieszkaniowa, dzięki kilku największym deweloperom, którzy cierpliwie, metodycznie, ale skutecznie oligopolizowali rynek nieruchomości w Gdyni. Nawet projekt PKM, czyli kolei metropolitalnej, która znakomicie łączy Gdańsk z Górnym Tarasem oraz wianuszkiem kaszubskich suburbii, w Gdyni jest tylko symbolicznie i niczego z niczym nie łączy, bo dwie stacje w mieście przy połączeniach raz na godzinę to karykatura miejskiej kolei. Z tym, że długo tego nie było widać. Panował inny porządek. Jeżeli jesteś nasz, to możesz wszystko. Możesz zbudować dwie szkaradne, samotne wieże zwane Shy's Towers, gdzie mają siedziby agencje uciech z najlepszym widokiem w Polsce. Korty tenisowe zamiast stadionu piłkarskiego. Możesz też uzyskać plan zagospodarowania przestrzennego dla fragmentu pojedynczej działki w prestiżowym Orłowie, by tam wcisnąć dodatkową kamienicę.
Albo możesz skorzystać ze specustawy drogowej, by zabrać sąsiadowi skrawek jego działki, tylko po to, byś mógł parkować pod domem kolekcję swoich samochodów. Ba! Możesz też zbudować za dziesiątki milionów szkołę filmową z podziemnym parkingiem i kinem studyjnym dla 10 studentów. A nawet wydać 100 milionów złotych na terminal pasażerski i mieć swój port lotniczy. Pomimo tego, że w tym gdańskim obok jesteś udziałowcem. Możesz naprawdę wszystko. Nawet wygrać konkurs na zabudowę najdroższej działki w mieście na rogu 10 lutego i Świętojańskiej i pochwalić się tym w mediach już na jeden dzień przed obradami jury wyłaniającego zwycięzcę tego konkursu. Ale jak nie jesteś nasz, to nie możesz rozbudować swojego domu o balkon albo wybudować nowej inwestycji, zwłaszcza w dobrej dzielnicy. Nie pozwolimy ci. Nie przejdziesz weryfikacji w Wydziale Architektury Urzędu Miasta Gdyni. Nie pozwoli ci na to jedno ze stowarzyszeń miłośników Gdyni, które opłacamy. Nie jesteś nasz, nie kochasz Gdyni, nie przechodzisz przez start, nie otrzymujesz $1000, nie możesz postawić domu lub hotelu, nawet jeżeli masz w ręku kartę Gdynia. Tak się gra w gdyńskie Monopoly. Władza absolutna psuje w sposób absolutny, a Wojciech Szczurek był gdyńskim absolutnym hegemonem. Niestety, ostatnie dwie kadencje to już ześlizg i marazm. Trwanie i krysza dla rozmaitych przedsięwzięć, które pojedynczo może były ciekawe, jak na przykład Park Centralny, ale w ogólnym odbiorze coraz bardziej oddalały władze miasta od mieszkańców. Tak jak w pandemii. Urząd miasta zamknięto na 4 spusty i bardzo długo, po wszelkich lockdownach, sprawy można było załatwiać wyłącznie zdalnie. Punktem zwrotnym była sprawa lotniska w Kosakowie. To tam, gdzie corocznie odbywa się najlepszy festiwal muzyczny w Polsce, czyli Opener. Sam pomysł, by w milionowej aglomeracji gdańskiej, gdzie lotnisko w Gdańsku ma jeszcze olbrzymi potencjał rozwoju, co więcej, znakomicie wykorzystywany przez charyzmatycznego prezesa, otóż wydawanie olbrzymich sum na dostosowanie wojskowego lotniska na potrzeby cywilne i pasażerskie, i to w taki sposób, by jednoznacznie konkurować z Gdańskiem o tego samego klienta i te same linie lotnicze, było przejawem megalomanii i ignorancji jednocześnie. To musiało się skończyć katastrofą. Trójmiejski, establishmentowy aeropak, w wielu sprawach zgodnie broniący swoich, w sprawie lotniska pozwolił Wojtkowi efektywnie się wyłożyć. Od tamtej pory ślepa wiara w gdańskiego Midasa znacznie osłabła. Pycha kroczy przed upadkiem. Epilog tej historii jest znany. Czempion pierwszych tur wyborów samorządowych w roku 2024 w pierwszej turze odpadł i oddał władzę.
Gdynia to jednak nie tylko urząd miasta. Gdynia to przede wszystkim prawdziwa i skuteczna energia przedsiębiorczości i mnóstwo historii indywidualnego sukcesu, które stanowią cały archipelag udanych przedsięwzięć gospodarczych stanowiących o dzisiejszej pozycji Gdyni jako niemal równego składnika gospodarczego i społecznego Trójmiasta. To znakomite szkoły średnie ze sławnym na cały kraj trzecim LO. To wciąż ciekawa scena artystyczna. Zresztą nawet ci poukładani deweloperzy tworzą rzeczywiście ładną i elegancką architekturę, zmieniając krajobraz miasta na lepsze. To wyjątkowo dobry genius loci, duch miejsca. Tu naprawdę problem rozwiązuje się łatwiej, bo nastawienie ludzi jest takie, by zamiast narzekania iść do przodu. Kto nie wierzy, to niech przyjedzie i zobaczy, ile osób w pochmurny i wietrzny dzień, czyli w zasadzie prawie zawsze, spaceruje, biega lub jeździ na rowerze po bulwarze nadmorskim, po plaży lub w lasach miejskich. Ile osób morsuje w każdą niedzielę, gdy robi się naprawdę zimno. Jak popularne są cotygodniowe parkrany lub ile osób startuje w czterech biegach gdyńskich z okazji ważnych rocznic dla miasta. Każdorazowo jest to ponad 7 tysięcy biegaczy. Z tego gdynianie są dumni, zatem to przekonanie o byciu najszczęśliwszym miastem w Polsce ma trochę oparcia w rzeczywistości. Stanowi też zapewne jedną z przyczyn, dlaczego w Gdyni tak słabe notowania ma prawica spod znaku PiS i dlaczego to w Gdyni właśnie Bronisław Komorowski w 2015 w drugiej turze i teraz ostatnio Rafcio zdobywali najwyższe poparcie w kraju, sięgające nawet 75%. Moja teoria, przy której się nie upieram, ale uważam, że ma umocowanie w rzeczywistości, jest taka. Gdynianie uważają, że swój życiowy sukces lub aktualną albo nawet minioną pozycję czy świetność zawdzięczają przede wszystkim sobie, a ewentualnie miastu, regionowi. Ogólnie wszystko, co dobre, pochodzi albo od nich samych, albo lokuje się tu na wybrzeżu. Dlatego wszystko, co przychodzi z Warszawy, drapuje się w biało-czerwone barwy lub odwołuje do patriotyzmu, jest podejrzane, obce i obciachowe. I nie tylko budzi niechęć, ale wręcz furię. Każdy, kto udzielał się w kampaniach wyborczych, wie, że kontakt z gdyńskim elektoratem hartuje jak stal. Zresztą za chwilę 11 listopada święto Niepodległości. Wystarczy przejść się tymi lepszymi dzielnicami Gdyni. Orłowo, Redłowo, Kamienna Góra, Działki Leśne, a nawet Dąbrowa lub Wiczlino. I powtórzyć za kultowym już menelem sprzed stacji metra w Warszawie. Dlaczego tu nie widzę żadnej flagi? No, to właśnie dlatego. Nigdzie bardziej niż w Gdyni bon mot patriotyzm bez profesjonalizmu jest tylko paździerzem trafia na podobny grunt. Nawet jeżeli jest to na poziomie li tylko instynktów.
Dziś Gdynia czeka na swój renesans, prawdziwe odrodzenie. Czeka na lidera, który nakreśli jakąś spójną wizję miasta i tej części Trójmiasta, który przedstawi to, co zastał nie jako spuściznę, którą trzeba otaczać szacunkiem, ale jako prowincjonalne minimum, od którego trzeba się odbić i planować oraz realizować projekty z rozmachem godnym największej metropolii na południowym Bałtyku. Być może wówczas zamiast cytowania Milana Kundery, o którym mówiono z przekąsem, że to robienie kogoś z nikogo za publiczne pieniądze, będziemy mogli parafrazować Ronalda Reagana. Gdynia jest jak jaśniejące miasto na wzgórzu, którego światło jak latarnia prowadzi zewsząd ludzi miłujących wolność.